W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Miłość Boga Ojca, łaska Pana naszego Jezusa Chrystusa i dar jedności w Duchu Świętym niech będą z wami wszystkimi. Kochani, gromadzimy się na tej mszy świętej parafii Najświętszego Serca Pana Jezusa. Gromadzimy się wokół figury świętego Jana Vianneya, proboszcza z francuskiego Ars, w tym roku kapłańskim, gdzie dziękujemy Bogu za kapłanów, za tych, którzy są szafarzami sakramentów. Modlimy się o nowe, liczne powołania kapłańskie do seminarium diecezjalnego, do naszego zgromadzenia salezjańskiego, by nie zabrakło robotników na żniwo pańskie.
Witam wszystkich serdecznie, że przybyliście, chociaż ten dzień taki deszczowy. Dziękuję młodzieży z zespołu szkół na Zakręcie, z szkoły zespołu szkół sportowych, gimnazjum, a także z naszego liceum salezjańskiego, żeście tu przybyli. No i tak witam także Was, drodzy parafianie, którzy zgromadziliście się tutaj, by oddać cześć świętemu Janowi Marii Vianney, proboszczowi z Ars. Niech to nawiedzenie, ta peregrynacja, która odbywa się po diecezji legnickiej, przyniesie owoce. Owoce, by seminarium legnickie zapełniło się nowymi alumnami i salezjańskie nasze seminarium w Krakowie, w Lądzie zapełniło się nowymi robotnikami, pełnymi energii i świętości takiej, jak miał święty Jan Maria Vianney. O to wszystko prosimy, a zarazem dziękujemy za to dobro, które Bóg wyświadczył nam w czasie naszego życia. Za brak zaangażowania w modlitwie i za nasze grzechy przeprośmy Pana. Panie, Ty w świętych dajesz nam wzór życia. Zmiłuj się nad nami. Chryste, Ty wysłuchujesz naszych modlitw i przyjmujesz nasze pokutne praktyki. Zmiłuj się nad nami. Panie, Ty nagradzasz dobre życie wieczną nagrodą. Zmiłuj się nad nami. Niech się zmiluje nad nami Bóg Wszechmogący, a odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego.
Chwała na wysokości Bogu.
A na ziemi pokój ludziom dobrej woli. Chwalimy Cię, błogosławimy Cię, wielbimy Cię, wysławiamy Cię. Dzięki Ci składamy, bo wielka jest chwała Twoja. Panie Boże, Królu Nieba, Boże Ojcze Wszechmogący, Panie Synu Jednorodzony Jezu Chryste, Panie Boże, Baranku Boży, Synu Ojca, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami, który gładzisz grzechy świata, przyjm błaganie nasze, który siedzisz po prawicy Ojca, zmiłuj się nad nami. Albowiem tylko Tyś jest święty, tylko Tyś jest Panem, tylko Tyś najwyższy Jezu Chryste, z Duchem Świętym w chwale Boga Ojca. Amen. Módlmy się. Wszechmogący, miłosierny Boże, Ty obdarzyłeś świętego Jana Marię godną podziwu gorliwością apostolską. Spraw, abyśmy za jego przykładem i wstawiennictwem przez chrześcijańską miłość zyskiwali dusze braci dla Ciebie i razem z nimi osiągnęli wieczną chwałę. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków.
Czytanie z Dziejów Apostolskich. Arcykapłan i wszyscy jego zwolennicy, należący do stronnictwa Saduceuszów, pełni zazdrości zatrzymali apostołów i wtrącili ich do publicznego więzienia. Ale w nocy anioł pański otworzył bramy więzienia i wyprowadziwszy ich powiedział: Idźcie i głoście w świątyni ludowi wszystkie słowa tego życia. Usłyszawszy to, weszli o świcie do świątyni i nauczali. Tymczasem arcykapłan i jego stronnicy zwołali Sanhedryn i całą starszyznę synów Izraela. Posłali do więzienia, aby ich przyprowadzono. Lecz kiedy słudzy przyszli, nie znaleźli ich w więzieniu. Powrócili więc i oznajmili: Znaleźliśmy więzienie bardzo starannie zamknięte i strażników stojących przed drzwiami. Po otwarciu jednak nie znaleźliśmy wewnątrz nikogo.
Kiedy dowódca Straży Świątynnej i arcykapłani usłyszeli te słowa, nie mogli pojąć, co się z nimi stało. Wtem nadszedł ktoś i oznajmił im: Ci ludzie, których wtrąciliście do więzienia, znajdują się w świątyni i nauczają lud. Wtedy dowódca straży poszedł ze sługami i przyprowadził ich, ale bez użycia siły, bo obawiali się ludu, by ich nie ukamienował. Oto słowo Boże.